Hej, siemanko, witam Was w pierwszym odcinku z nowej serii z gry Złodziej, w której wcielę się złodzieja, który będzie kradł wszystko, co wpadnie mu w rączki. I przede wszystkim musimy zacząć od wyboru poziomu postaci. Nie wybieramy mistrza, aż takim mistrzem kradziejstwa nie jestem, ale wybiorę sobie poziom trudności złodziej. Typowa, normalna rozgrywka. Chociaż patrząc po tym, że gram w Wiedźmina na najwyższym poziomie trudności, może jednak powinnam spróbować ten trudny poziom, ale nie, nie. Podziękuję. I zobaczymy też przy okazji, co ukradnę. Czy coś mi się w ogóle uda ukraść.
There's one thing this city's taught me. You can put a price on anything. Secrets, reputations, a life.
Stay alive.
And trust? If you have to ask, you can't afford it. But then I suppose none of that matters when you're me. After all, when did I ever pay you?
No właśnie, jako złodziej raczej za nic nie płaciłeś. I znajdujemy się w prologu, gdzie leży sobie pan.
Too much light.
Ale jak pamiętam
Let's make it a little more cozy in here.
z mojego pierwszego, bo już niestety grałam w tą grę w 2022 roku, to pamiętam, że trzeba było światło wyłączyć, pewnie to gdzieś wyjdzie w dalszym. Na razie nie chcę przez nic skakać, jeszcze nie. Czy tutaj są ten? Nie ma, okej. I don't care, I love it. O, pierziuwa bierzemy. No i chyba żeśmy kradli co. Tak, jeszcze to. No to już mi się nic więcej nie świeci, tu nie mam żadnych tych ty. <laughs> Talk to me baby. I dobra, wzięłam wszystko, co chciałam. Co nie chciałam, też wzięłam. Żebym panom na łeb nie skoczyła. Dobra, to by się przydał ten double click z The Dark Picture na myszce. I dobra, jesteśmy na strychu jakiejś kamieniury. Aha, super. Świetnie. Tu chyba nie ma co kraść. Więc mi się tu nie świeci. Przynajmniej kurwa w dupę.
Someone's a bird lover.
No ktoś lubi ptaszki, no super.
Painter's more taste. I should take a closer look.
Bo tutaj chyba nie ma czegoś... Klikam jak pojebana to... O, dobra. Nie trafiłabym sama, jakby. Okej, poruszajmy. Prawie jak w Dying Lightie, ale w Dying Lightie jest trochę <laughs> lepiej jednak. I co ukradniemy? Okej. Jakąś kolię. Bo kolie podobne cudo na szyję.
What the?
Co jest, no? Ktoś tupie. Komuś w dupie chlupie, no nie wiem, no.
Well, they do call the rooftops the thieves' highway.
Dobra, znalazłam jakiś unikatowy łup.
I just hope that's not what I think it is.
Okej. Kradnę. Strzała ze sznurem. Ósemka. Muszę ósemkę kliknąć. O, no i nice, nice. Ulele, ktoś na nas czeka?
Aaron.
Witam, Eri.
Care to make a little more noise next time?
Priwiet. No właśnie, mogłobyś ci po mniej hałasu narobić, tak to, tak, wiesz.
How else would you know it was me? Basso did tell you we were working together on this, right?
Well, I showed up, so what do you think?
I think you haven't changed a bit.
Och, no wiesz, niektórzy ludzie się zmieniają, niektórzy nie.
Come on, it's gonna just like old times.
No i chuj, trzeba biec. Dobra. Hop. Z doświadczenia wiem, że pewnie tak czy tak ona będzie musiała być pierwsza ode mnie. Też by... Dobra. Fajnie, że mi przypauzował, nie? Bo mimo, że klikałam spację, to jakby bez reakcji było. Fajnie, polecam.
Glad you could make it.
Ach, miło, że jesteś.
Did you pick that route because it was fast or because you thought it'd be fun?
Fan.
Can it be both?
Come on, let's get Basso his commission.
Dobra, kolejne światło. Wskazuje, czy znajduje się obecnie w cieniu. W cieniu trudniej jest cię wykryć. Zajebiście. Tak, fajnie, że wyszłam ze światła i teraz już mnie łatwiej wykryć.
Are you going to use any of that shadow holy lamplight?
I was just scouting ahead. I know you always like to go first.
Jak tu stoję? Oho! Dalej nie kumam. Właśnie tak... Już tu leżało. Nic tu nie ma, dobra.
You should get yourself one of these. See you on the other side.
Looks like I won't be going that way.
Pa, pa.
Finish unloading before some of it is over.
Why not drink to a job well done first? We can't just leave the cart out here.
Chuj, chuj.
Festival time.
W dupę.
Shadows average.
Och, no. Let's go! Dobrze się zaczyna. Ua, ua. No wiecie, złodziej kradnie, co mu w ręce wpadnie, także tam się widzę świeci. Plus tej gry, <laughs> że się podświetlają rzeczy i na czym się dupy nie zawraca nimi. Przy okazji całą by koncepcję gry złodziej zabrała oczywiście.
Garrett, come on.
Hello?
Jealous of the claw? I made it myself.
Tak, zazdroszczę ci w chuj.
I'm sure the Watcher will be very impressed.
To zrób dla mnie. Ja nie wiem. Dam ci materiały.
Certainly have it coming.
They'll have to catch me first.
Ty mi skrawcisz.
Just be aware of your surroundings.
It's not about taking in the sights, Garrett.
Super.
It's about taking in the loot.
No i nie doczytałam. Przy kucnięciu i coś tam. Super.
You do still steal, right?
I've been stealing.
Tak. Zdarza mi się kraść serca ludzkie. Bo są bardzo opłacalne. Jak jest ktoś zdrowy. Ulala.
Look what I found.
No zajebiście, co ty...
You and me out on the town?
Chuj mnie to obchodzi, co ty tam masz.
Why did we stop doing this again?
Do you really need to ask?
A i to tyle by było. O! Kurwa, to trzeba było drzwi zamknąć, dobra. To gasimy. Czy ja chcę przez dziurkę od klucza zaglądać, czy co ja jestem jakiś ten?
It pays to keep a low profile in places where I'm not welcome. There's a lot of those places.
Czy to ma plus, że tutaj nie zużyję sobie wytrychów? W Dying Light zużywam, jak źle trafię, nie? Dzień dobry, guten Tag, guten Abend. O, kałamarz, jakiś taki... 3 goldy to taki nie za drogi. Dobra, no dokument to.
To keep a secret in this neighborhood.
Wiadomo, wszystko jest fajne, ale my tego nie czytamy, okej? Jakby... Nope. O. No i tyle było. O, pierścionek. No to co, 6 złota? To jakiś plastikowy chyba, ewidentnie. Dobra, myślałam, że tam coś jeszcze będzie.
To urinate in the street like a watchman. At least do it out of the light. Everybody can see you.
Nie, no bez przesady, jeszcze nie aż tak. Czyż znowu będzie klikanie E w op? <laughs> Pytasz, czy wiesz?
Czy w tym domu da się coś ukraść? Nope. <gasps> Jest szafa. A szafie są itemy. Także pamiętajmy, nie chowamy do szafy kielichów. W ogóle nic nie chowajmy do szafy, bo może nas okraść.
So how much did you steal?
It's not how much you steal. It's what you steal.
Właśnie.
And how you steal it.
Właśnie. Masz ukraść 1 000 000 złotych, czy czyjeś serce?
Looks like this primal stone thing that Basso wants is in the stairwell Northcrest Manor.
Czyjeś serce jest <laughs> więcej warte niż 1 000 000 złotych.
It's the Baron's mansion.
No, plus nerki, wątroba,
Won't be easy.
płuca. Także są w cenie. <laughs> Także.
Worried?
Yes, and so should you.
We'll be fine. I'll pick up your slack.
No, potrzymasz mnie za rączkę?
This job's getting more complicated by the second.
Ale miło. No ale to jest dalej chyba kontynuacja Pochogu. O, a przeczytałam kawałek ten, że nie będą cywile na mnie zwracać uwagi na ulicy. Nice.
That's a lot of guards.
They're definitely not here for the summer festival dance.
Ale czemu strażnicy mają zwracać na mnie uwagę?
A lot of guards means a lot of steel. Thieves and swords do not get on well.
No ja lubię, nie no, stal.
I've never had a problem with swords. But then again, I'm not just a...
Złoto, diamenty, <laughs> wiadomo. No ale na tamte czasy to myślę, że ta stal była bardzo naprawdę potrzebna. Nie da się usłyszeć, no. No.
We can't let the Baron's guests see this thing giving out.
Aby porwać do...
We can't frigging see without it.
Ah, off and on all the time.
Aha, super, świetnie.
So you can't fix it?
Mhm.
Do I look like an engineer?
Najlepsze jest to, <laughs> że ja nie mogę, kurwa.
Staff can keep up with all his lordship's experiments.
Tylko...
Not going to be much of a
Dobra, już teraz nie będę testowała, bo to na razie się... I szumieje, oknieje. Tu, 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 tu. Niewiele kradnę, mam 195 gold. Jestem bidna jak mysz kościelna.
Help the new boy, will you? He's been trying to light a fire basket for 10 minutes. What am I, his father? Go on before he sets fire to himself.
Aha, no i chuj.
What is that? Footstep?
Dobrze się zaczyna. Yes, sir. Albo Siranima. <laughs> Wait, bo ja kucam, czy nie? Kucam chyba.
Chuj w te pieniądze, co tu leżą. Świecą, kuszą, wiem. Dobra, przeszliśmy my. Dzień dobry panom. O chuj, się zaraz spojrzy na mnie ten. Niech się pan nie patrzy na mnie. Pan! Uff. Cmyk! No i nice.
Trust.
No, głupi wiatr, no. I chuj.
Is that someone moving about?
Dobrze się zapowiada. Naprawdę. Naprawdę, dobrze. Prolog mnie pokonuje. Prolog. Tak tylko dodam. Prolog. Może... Właśnie, może sprawdźmy w opcjach, czy są jakieś... Nie no, nie kontroler. Gdzież? Gdzie kontroler? Kontroler, pan. Dobra, kontrol mam pod skradaniem się. Okej. Będę szła 5 centymetrów na godzinę kwadrat, nie? Ale dojdę. Ale dojdę. Nie widzicie mnie, nie widzicie mnie, bo ja was nie widzę też. Bo ja nie widzę też. Oddajżeś mi tą moją szczałę, Amora. Amole mio.
Stupid drafts.
No, stupid, stupid, a ty ten. Dobra, idziemy na kontrolku. Zaraz się okaże, że coś źle zrobiłam, nie? Może tak trochę ten... Kradnę, wiadomo, w ręce wpadnie. Ojej. Ho, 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 ho. O Boże, od razu lżej na serduszku się <laughs> zrobiło.
I'll show you. If you pack it together too close, then the air won't feed the flame.
I should know better. My family used to be charcoal burners.
No, walnie mnie twoja historia.
Oh, yeah? That's work you don't see much since the factories came.
No widzisz, kolegi nie masz jak coś, ale ty się nie przejmuj.
Huh? Oh, come on. What?
I need to take him down quickly, quietly, and unblind.
O, Chytysz. No i kurde, tak się powala oponenta.
<laughs> Mogę rzucić się? Może wyglądać tak, jakby na ławce se siedział? Ten był zajebisty.
What the hell just happened? Why'd you kill this guard? He was barely older than you.
He was a guard, Garrett. Wrong place, wrong time.
You haven't changed, have you?
What's that supposed to mean?
What do you mean?
Means I don't kill without thought or good reason, and I don't get paid for it.
So basically, it's okay when you do it, but not me. I see. I get it. But you know that guard? He's not going to wake up later and follow our trail to cause trouble.
When any guards wake up, I'm usually long gone.
Dobra, czyli teraz już mogę sobie tak ten... Ja piz... Nie, bo ja chciałam... Ej! Ja chciałam otworzyć zamek. Otwórz zamek. No.
If you're so eager to leave, maybe I should go first.
A możesz przestać ten, jak grzebie w zamku? Chuj ci... Nie powiem gdzie. No, out. Znaczy open.
You're holding me back.
Relying on that claw's holding you back.
<laughs> Och, no. Znaczy ja bym... Super. Dobrze widzę... Aha, butelkę, dobra. Nie, masz wziąć butelkę. Aha, dobra. Nie, bo... Ej! O! I chuj w dupę.
An intruder's attacking!
Zamknij dziób tam. W dupie weź gówno widziałeś.
Past me! I will look everywhere!
Every srer. Masz butla, poleciała.
When I find you,
O, srań, nie find. Naucz, nie ucz. Oj, co dzieci robić?
by order of the Baron!
<laughs> Dobra, weź nie krzycz, kurde, no. Ja wiem, że popełnił, że mioch błąd. Gdzie Jezus Maryja? Od matki, ojca, córki, syna. Oj, wcześniej zero, dobra. Zero, no. Ach, o Jezu, tylko nie w niego. To ja może wtedy w niego rzuciłam tą butelkę.
I'll find the frigging bastard!
Dobra, dobra, dobra. Bywa zup.
Here, Mousy.
Pierdu, pierdu, pierdu.
I know you're close.
O, w dupie Jasiu.
What? Are you having fun?
I have fun as fuck.
Find you, you'll wish I had.
Dobra, dobra, ty sobie możesz spełniać swoje marzenia. Kurwa, no.
I bet he's hiding over there. Hey! Haven't had enough? You're here somewhere. I will find you. Ring the frigging bell. If you keep pacing up and down, you'll wear through those old boots.
Do jasnego dzwońca.
It's my girl, sir. She's presenting me to her father. He doesn't know I joined the watch.
And I'm close behind City Watch means honor and respect.
Okej, dobra.
The thing is, sir,
Tym ślepa jak kret, nie? Aha, dobra, to mam linę.
Ratsack rumor about us
This is lina for me? Yes, yes, sir. Ja przez tą kobietę można zawał serca dostać.
You worried I might beat you to this thing? I'd share, probably.
Chyba.
I'm worried you're gonna get us both killed.
I can handle myself, okay? I can move faster, I can climb faster, I can...
Daję sobie radę, wiesz?
You can kill faster and make mistakes faster, I get it.
No bo chudsza jesteś, wiesz, facet ma więcej mięśni. Trzecią nogę ma.
Not in control.
To ty też niekoniecznie pomaga w chudzeniu.
That's why I'm better. <gasps> Deal with it. Let's just get the job done.
Dobra, zabawmy. No powiedziała, zabawmy się, okej.
Yes. I think we'll do it without this.
Czy on ją chce wpędzić w kłopoty? I'm not sure about it. I'm not sure.
I'm guessing that's what we're after, the Primal Stone.
Robes. Robes are always a bad sign.
Brothers Cornelius, Aldous, present the keys.
Bracia Alkusie, jak tam się trzymacie?
Let's burn Northcrest.
Brothers of the Awakened, we are gathered here to usher this city into a new age, one of progress and industrial enlightenment.
Auć. Bracia przebudzeni, a może uśpieni w Duchu Świętym.
Let us begin the channeling of the primal. Samla Istrakakan.
No brzmi jak klątwa, okej.
Skemamakana.
Come on, let's go down there.
Stara na chuju skakała.
This will be fun.
Psst.
No. We're done here. Job's over.
What? Are you joking?
Something's not right. It's too dangerous. And you're not ready yet.
You know, I'm not a kid anymore. I can do this. I'm going down there with or without you.
To przecież nie zliziesz, bo ty haka nie masz, ty szpona nie masz.
Not without this, you're not.
Złodziej okradł złodzieja. Walka z bossem na dzień dobry. Ona sama się prosiła, okej? Nie chciała dać nam szpona. I chuj. Wejdzie na to szkło i jebnie. I tak kobieca intuicja mi podpowiada. Albo ona wpadnie tam... Znaczy, no wpadnie w ten kociołek, kurwa, panoramiksa. No to na chuj jej był ten szpon.
Garrett, I'm slipping! Ah! Garrett, give me the claw!
Chuj w szpona tam ci, kurwa. Papa. <laughs> Stary już zawału dostał. <laughs> Mam wrażenie, że lekko się tak dźwięk... Jakie jest opóźnienie w dźwięku. A też jak kliknę escape... Tylko dobra, mogę tylko wznowić, to nie. Blask mojej zajebistości oślepił właśnie mnie. <laughs> Tylko pytanie, czy to jest koniec prologa? To jest bardzo ważne i istotne pytanie. I istotne zagadnienie. Okej, nie jest napisane, że to jakiś ten.
Hey,
Wywieźć? A nie wywieźć?
looks like he's waking up. Come on.
Okej.
Stop slacking. We gotta get him in the city before they call the lockdown.
Wiecie, ja jestem złodziejem.
Pace yourself, boy. You just need to get him to the clock tower, safe and sound, and then we'll be rosy. Where's this cart going?
Baker's in Stone Market.
Was I talking to you?
<laughs> Nie pytanie.
Hey! Get moving!
Czy prolog jest naprawdę prologiem? Czy to jest prolog jako to, co będzie na końcu gry?
Fucking beggars. Makes you miss the old watch.
Czy prolog to... Aha, Tam są jakieś ciała? Moje Boże ciało się obudziło.
The gloom's getting worse.
Everywhere except Auldale.
Ciekawe, ciekawe.
Someone should do something.
Nobody gives a shit about us, boy. You'll learn that soon enough.
All he cares about is progress. You want to see more of these bloody pipes everywhere?
You are the boss! That's enough!
Do you? That's not food for our bellies.
Chuju.
That's not medicine for the sick. You don't think you're safe because you got a job shoveling shit for the rich. The Baron has a noose for every one of us. But change is coming. Orion is going to bring change. The Baron will burn.
Weźmiemy do psychiatryka.
See?
Takie trochę średniowieczny psychiatryk.
See? They're scared of the truth.
Keep your head down. You there! Who are you speaking with?
Ci chuj. Tylko oni ciała wywożą z miasta, ej! No i chuj, to żeśmy sobie pojechali. A może to miała być dla nas pomoc i taki był plan. Oj tak. Zajebiście ma podbite albo pomalowane oczy.
Something's not right. I'll make it to the clock tower, clear my head.
Okej. Rozdział pierwszy. Dobra.
Don't let him get away!
Nie no, nie pozwolą mi uciec, bo ja w tym miejscu kończę odcinek.
I'm right behind you, scum!
Dziękuję za oglądanie i do następnego. Hej, hej!